Serwus muzykanci w pierwszym w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem. I jedziemy od razu. Technika jednego procenta dziennie. Wczoraj na biegu sylwestrowym mówiłem, że trzeba robić remamenty i ja tak właśnie zrobiłem z bieganiem. Pomimo tego, że jestem amatorem, mam aplikację, którą za każdym razem włączam, jak idę biegać i jej nie sprawdzałem. Po prostu po roku czasu sprawdziłem, że przebiegłem tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Przebiegłem w tym roku, w tamtym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim, co dla mnie było zaskoczeniem. Efekty mnie zaskoczyły. A dlatego, że biegałem prawie codziennie, ale tylko od czterech do czternastu kilometrów. I tak udało mi się nabić. I tak samo będziemy grali na akordeonie. Lepiej częściej niż dłużej. Doba ma dwadzieścia cztery godziny. Chyba wszyscy to wiedzą, tak? Jedna godzina to jest sześćdziesiąt minut, czyli dwadzieścia cztery razy sześćdziesiąt. To nam daje dziennie tysiąc czterysta czterdzieści minut. Jeżeli tysiąc czterysta czterdzieści minut to jest sto procent, to jeden procent to razy to przez to wychodzi czternaście, już bez kalkulatora, minut. Czy dasz radę jeden procent dziennie poświęcić czasu na akordeon? Jeżeli nie, zajmij się czymś innym. Być może nie, nie chcesz grać na akordeonie, nie chcesz przegrywać życia na akordeonie, może nie masz czasu. Możesz sobie też ćwiczyć co tydzień, ale regularnie. Im częściej, im gęściej w ciągu tego tygodnia, tym znacznie lepiej. jeden procent dziennie, no tu w przybliżeniu piętnaście minut. Poświęć piętnaście minut dziennie, a na koniec roku będziesz mieć trzysta sześćdziesiąt pięć procent więcej efektów gry na akordeonie. Także to tyle. Im częściej, tym lepiej. Jeżeli jeszcze nie zrobiłeś, jeżeli jeszcze nie zrobiłaś podsumowania, o którym mówiłem wczoraj, zrób podsumowanie, zaplanuj sobie, zapisz właśnie ten stan gry, czyli zapisz sobie stan twojego naucze-, wyuczenia gry na akordeonie, co potrafisz, czego nie potrafisz i zaplanuj sobie. To jest jedna z najważniejszych rzeczy i najlepiej, żeby to było jeden procent dziennie. Jeżeli nie możesz jednego procenta dziennie, to możesz sobie zamienić co drugi dzień i przeznaczyć na przykład dwa procent czasu, czyli około trzydziestu minut co drugi dzień, a efekty po roku czasu Cię zaskoczą. Zrób podsumowanie poprzedniego roku całego. Najlepiej robić podsumowanie co kwartał, czyli co trzy miesiące. Ja właśnie teraz na koniec roku robię podsumowanie też wszystkich osób, które są w Akademii Muzykanta. Także sprawdź, czy odbierasz ode mnie wiadomości e-mail, bo system po prostu usunie osoby za dziesięć dni, które dostają maile, ale nie otwierają ode mnie, bo jak wiesz, za każdą osobę, którą wysyłam maila, ja muszę coś zapłacić, a jeżeli nawet Ci się nie chce otworzyć maila, znaczy ja nie mówię, że akurat do Ciebie, nie odbiera oczywiście tego dosłownie, bo tego maila do wszystkich wysyłam. Także jeżeli chcesz dalej otrzymywać, to otwórz mail, najlepiej zaznacz, żeby wyświetlało obrazki. Jeżeli nie, nie dostajesz wiadomości, to sprawdź spamie, bo ja też czyszczę. Zrób podsumowanie. Jeżeli Ci nie wychodzi granie z Akademią Muzykanta, poszukaj innego nauczyciela. Jeżeli Ci jest dobrze w Akademii Muzykanta, zapraszam Cię na platformę szkoleniową Akademii Muzykanta. Jeżeli masz swój abonament, ucz się codziennie chociaż po piętnaście minut lub co drugi dzień co trzydzieści minut. Jeżeli Ci się skończył abonament, aktywuj sobie abonament. To jest tylko trzy złote dziennie. Masz dostęp dwadzieścia cztery na dobę do wgranych już wcześniej filmów. Platforma działa jak Netflix, coś takiego jak telewizor. Po prostu logujesz się, masz login i hasło. Znajdziesz to na online kropka akademia muzykanta kropka p l łamane na W. Tam jest, możesz sobie wybrać opcję jaką i przegraj życie na akordeonie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wszystkiego dobrego.